ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Większość Marokańczyków nie ma wystarczającej ilości pieniędzy, żeby kupić wszystkie rzeczy nowe, więc na takim bazarze jak tutaj możecie kupić absolutnie wszystkie marki świata z drugiej ręki. Na każdym targu czy bazarze w mniejszych miejscowościach, tak jak tutaj w Chefchaouen, możemy spotkać również miejsca, gdzie kupimy zioła, suszone zioła. Lawenda, bardzo popularna również tutaj, możemy ją kupić na wagę, ale obok ziół, których normalnie używamy do kuchni, są również przyprawy, jak chociażby do herbaty. To małe, młode róże, które bardzo ładnie pachną, stosowane właśnie do gorących naparów, ale również mamy kosmetyki. Bliżej nie określono, nikt potrafi mi tutaj powiedzieć w języku polskim, jak to się nazywa, a to podobno używa się do włosów. W kuchni muzułmańskiej istnieje zasada, że trzeba przygotowywać posiłek bardzo długo, ale również wykorzystać wszystko to, co mamy na przykład z całej tuszy koźlęta. To jest mózg z koźlęcia, jedna ze specjalności tutaj. Gotuje się go, posypuje jajami na twardo, troszeczkę oliwą. Kupcie coś od nas. Shukran. No dobrze, kochani, tak sobie siedzimy tutaj i sprzedajemy po troszeczku zioła, żeby jednak zarobić na powrót do Polski. Ale jest miło i sympatycznie, ale też bardzo ładnie pachnie.
No, pachnie wybornie, bym powiedział. Ja wiele z tych przypraw, szczerze mówiąc, nie znałem. Wydawało mi się, że to jest szafran, ale to nie jest szafran.
To jest kurkuma.
To jest kurkuma.
Jedno trzeba powiedzieć, co jest dosyć istotne. To wszystkie przyprawy mają tutaj bardzo intensywny kolor, zapach i aromat, pomimo tego, że są otwarte, leżą na tym bazarze i cały czas wietrzeją. To klasyczne tagine, tagine kofta, czyli małe mięsne kuleczki ugotowane, w zasadzie uduszone w świeżych pomidorach, z dodatkiem oczywiście mielonego curry, zrobionego tutaj z liści curry, z dodatkiem kurkumy, tak jak przystało na prawdziwą przyprawę, ale jest tutaj również kmin rzymski. Pachnie wszystko znakomicie, a o tym, że zostało zrobione to tagine prawidłowo, świadczy płynne żółteczko w środku. To jajo kurze, wylane i zapieczone razem z kuleczkami mięsnymi. Spróbujmy, co takiego ma sambor na talerzu. To wersja wołowiny na słodko. Mięso wołowe tym razem, ale oczywiście może zostać zastąpione jagnięciną, ale uwaga!
Dużo cynamonu.
Zdecydowanie tak. Cynamon i ostra papryka. Tym pachnie kuchnia marokańska, a przynajmniej pachnie większość tażinów, jeżeli można tę nazwę odmieniać, bo rzeczywiście takie dania są doprawione w większości tymi składnikami albo innym, bardzo popularnym, czyli curry, mielonym curry, robionym tutaj najczęściej z liści curry.
Tutaj na targu jest kapitalne curry.
Dokładnie tak. To curry jest u mnie w potrawie, ale połączone z kminem rzymskim. Szafran i kurkuma to również charakterystyczne przyprawy kuchni marokańskiej. Tutaj kuskus na ciepło podany z ciecierzycą, no i oczywiście z kawałkami mielonego mięsa, tym razem już baraniego, czyli bardzo mocno pachnącego. To wszystko doprawione dużą ilością albo natki pietruszki, albo kolendry. Jedno cygaro dla mnie.
Drugie dla mnie.
No dobrze.
Więcej przepisów znajdą Państwo na stronach internetowych akcji, w Gali oraz w moim gotowaniu.
Za nami Maroko, a wraz z nim wspaniała, pachnąca przyprawami kuchnia.
Tak jest. Obiecaliśmy sobie, że wrócimy tu kiedyś i poszukamy jeszcze kolejnych innych nowych smaków.
Afryka ma jeszcze dużo do zaprezentowania. Teraz możemy już tylko podziwiać ten wspaniały kontynent stąd, z Gibraltaru.